Maryi Pannie, ku tej, która pierwsza przeszła ziemską drogę wiary do końca, a teraz w niebie raduje się swoim umiłowanym Synem. My, Polacy, czcimy ją jako naszą królową. Stało się to za przyczyną króla Jana Kazimierza, który pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku uroczystym aktem oddał nasz kraj pod opiekę Matki Bożej, obierając ją Królową Polski. Święto Królowej Polski ustanowione zostało przez papieża Piusa dziesiątego w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Papież święty Jan dwudziesty trzeci ogłosił Najświętszą Maryję Pannę Królową Polski główną patronką naszego kraju. Umiłowani, uwielbiajmy więc Boga za dar Maryi, za dar Bożego Miłosierdzia i prośmy w tej Eucharystii, by nasza Ojczyzna cieszyła się pomyślnością i dobrobytem za wstawiennictwem tak przemożnej patronki naszej.
Umiłowani czciciele Najświętszej Maryi Panny, naszej Królowej, Królowej Polski.
W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ukazał się zresztą piękny album Madonny Europy. Wybitny historyk Norman Davies w przedmowie do tego albumu wspomina: Miałem dwadzieścia trzy lata, kiedy odwiedziłem Polskę. Kiedy na Jasnej Górze poczułem ową niezwykłą, magnetyczną siłę, jaką Matka Boża wywiera na każdym z tam obecnych. Uczestnicząc w pielgrzymce do Kalwarii Zebrzydowskiej, dostrzegłem, jak bardzo wspólne pielgrzymowanie zbliża ludzi do siebie. Dużo później przyszło mi uklęknąć przed Matką Bożą Ostrobramską. Teraz jako człowiek, członek wspólnoty rzymskokatolickiej mogę wreszcie docenić niezwykłą rolę Najświętszej Maryi Dziewicy, zarówno dla chrześcijańskiej wiary, jak i dla dziejów Europy. To prawda. Przecież my, Polacy, w sposób szczególny doświadczyliśmy, doświadczamy, myślę, wciąż w dziejach naszego narodu tego niezwykłego działania Maryi. To przez jej ręce naród polski przez stulecia zanosił prośby i błagania. Maryja, Królowa Polski. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że od początków państwowości naszego narodu była czczona jako nasza opiekunka, wspomożycielka, w końcu królowa, władczyni, moglibyśmy powiedzieć. I ta cześć oddawana Matce Bożej, Królowej Polski, przejawiała się w czci jej oddawanej przez kolejnych władców naszego narodu. Chociażby można wspomnieć kilku. Bolesław Chrobry, który ufundował w Sandomierzu kościół pod jej wezwaniem. Władysław Herman, zresztą cudownie uleczony, wystawia świątynię w Krakowie. Później król Władysław Jagiełło ją kończy. Król Władysław czwarty funduje czterozłotą figurkę Matki Bożej właśnie do tej świątyni. W muzeach w Polsce można zobaczyć różaniec, czy to Jana trzeciego Sobieskiego, czy też Stefana Batorego, którzy wymagnali na tych różańcach łaski dla naszego narodu.
Król Zygmunt trzeci przed każdym świętem, uroczystością Matki Bożej pościł i przystępował do sakramentów świętych. Marszałek Piłsudski miał nad swoim łóżkiem obraz Matki Bożej, który darzył szczególną czcią. No i oczywiście wspomniany już dzisiaj król Jan Kazimierz, który prosił ją o naszą królową w zasadzie, królową naszego narodu. Przez wieki Polacy szanowali też tych, którzy czczą Maryję, nawet jeśli byli naszymi wrogami. W Potopie Henryka Sienkiewicza jest ta znamienna scena, myślę, że pamiętacie tę scenę, kiedy to w Tykocinie umiera już Jan Przereziwny. Wpadają do tej sali żołnierze królewscy, zwycięzcy. Zresztą padają tam okrzyki zdrajca, umarł zdrajca. I tym, że nie zbezcześcili jego szczątków doczesnych, powodem, dla którego ich nie zbezcześcili, było tylko to, że w dłoniach trzymał wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. Tylko to, że mieli nadzieję, że w ostatnich chwilach uciekał się do jej wstawiennictwa, wtedy nie można było mu nie przebaczyć. Do tego nas przecież Matka Boża też wzywa. Przez wieki Polacy czcili ją jako naszą orędowniczkę. Jak jest dzisiaj, należałoby zapytać teraz. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku tygodnik Wprost dokonał obrazu Maryi, umieszczając na okładce wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej z Dzieciątkiem Jezus w maskach przeciwgazowych. Później w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a jeszcze bardziej w dwa tysiące drugim, jeden z projektantów mody poobwieszał swoje modelki różańcami. Jedną z modelek na pokazie mody wystylizował na chodzącą ikonę Matki Bożej. A na obnażonej piersi jeszcze innej umieścił wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. Nie tak dawno, dwa lata temu, ósmego grudnia, to na pewno wszyscy pamiętamy, pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna usiłował dokonać profanacji obrazu jasnogórskiego. Modne dziś stały się kolczyki do pępka z wizerunkiem Matki Bożej, torebki z jej wizerunkiem, skąpe ubrania. Można nawet spotkać, sam kiedyś widziałem, tak zwane japonki, w których jest umieszczona twarz Maryi, które zakładając ma się wrażenie, że się ją depcze.
Tak bywa dziś w tym polskim narodzie powierzonym jej wstawiennictwu. O ile w dziewięćdziesiątym czwartym roku rzeczywiście przetoczyła się później ogromna fala sprzeciwu w związku z tą okładką, to mam wrażenie, że dzisiaj coraz rzadziej katolicy otwarcie sprzeciwiają się takiej profanacji. Jest nam coraz trudniej jako chrześcijanom, katolikom zawalczyć o cześć dla Matki Bożej. Możemy dzisiaj pytać, co takiego stało się z naszym narodem, co takiego dzieje się z naszym narodem. Z tym narodem, krajem, do którego tęskniąc pisał kiedyś Cyprian Kamil Norwid, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszę z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba tęsknot i Panie. Czy to jest jeszcze ten kraj uszanowania wszystkich podstawowych wartości, też wartości chrześcijańskich? Czy nie zapomnieliśmy, czy nie zapominamy czasami, kim jest ta, o której słyszymy dzisiaj, niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu? Nie możemy ulec temu wrażeniu, a można mieć czasami takie wrażenie, że dzisiaj ten drugi znak jest bardziej widoczny, o którym słyszeliśmy. Oto wielki smok barwy ognia mający siedem głów i dziesięć rogów. Nie możemy ulec temu wrażeniu. Nie możemy się poddać. To, że dzisiaj tutaj jesteśmy, że gromadzimy się w tej świątyni, że modlimy się przed jej wstawiennictwem, jest wyrazem tego, że jest w nas cześć dla Matki Bożej Królowej Polski. Ale niech ta cześć, którą dzisiaj oddajemy w tej świątyni, we wspólnocie Kościoła, będzie też obecna w innych momentach naszego życia. W naszym domu, w środowisku pracy, w decyzjach, które podejmujemy. Jeśli jesteśmy jej czcicielami, jeśli uznajemy ją jako naszą królową, to musi to być obecne w naszym życiu i postępowaniu. Inaczej będziemy fałszywi. Inaczej będziemy okłamywać samych siebie.
Są takie dni w ciągu roku, kiedy musimy, myślę, że zadajemy sobie to pytanie, jaki obraz naszego kraju, nasze umiłowanie do ojczyzny przekazujemy i przekażemy przyszłym pokoleniom, tym najmłodszym. Taka uroczystość jak dzisiaj jest okazją do zadania sobie tego pytania. Każdy z nas osobiście oczywiście. Jak ja pracuję na to, żeby ten obraz był jak najlepszy, był pełen wartości, tych nieprzemijających. Czy będzie to ten obraz, do którego tęsknił nasz wieszcz narodowy, gdzie te wartości zawsze były bardzo cenne, ważne? Chcę dzisiaj kończyć słowami Marii Konopnickiej, zresztą związaną z naszym miastem Ciechanowem. Przypomniał mi o tym dzisiaj ksiądz Marcin, dlatego o tym wspominam, bo obiecałem. Nie rzucił ziemi, skąd nasz ród. Nigdy ja Ciebie, ludu, nie rzuciła. Nigdy ci mego nie odjęła lica. Ja po dawnemu, moc Twoja i siła, Bogu Rodzice. Przed Tobą idę i przy Tobie staję, z bojowym hasłem, z piór orlich szelestem. A kiedy ducha bierzesz na pierś zbroję, tarczą Ci jestem. Tarczą Ci jestem. Z kim, jeśli nie z nią, zwyciężymy? Amen.